Kapitan Krzysztof Szewczyk zajmuje się szkoleniem w Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Zakładzie Kynologii. Odpowiedzialny jestem za wyszkolenie i przygotowanie przewodników, jak i psów służbowych do pracy na granicy państwowej.
Siad. Do nogi. Równaj. Równaj. Dobry pies.
Obecnie na terenie Ośrodka Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu realizowane jest szkolenie specjalistyczne z zakresu kynologii służbowej przewodników psów tropiąco-patrolowych. Szkolenie rozpoczęło się 25 maja bieżącego roku. Przewidziane było do zakupu 10 psów. W trakcie akcji zakupowej przeprowadzonej na terenie ośrodka udało nam się zakupić te 10 psów. Równolegle do tego szkolenia odbywa się kurs doskonalący instruktorów selekcjonerów. W trakcie tego kursu obecni przewodnicy szkoleni są w kierunku bycia instruktorem w niedalekiej przyszłości. Po tym kursie trafią do swoich jednostek organizacyjnych, gdzie będą jako wsparcie dla przewodników, którzy pracują na granicy, w placówkach Straży Granicznej, będą mogli udzielać im wszelkiej pomocy związanej ze szkoleniem psów, z problemami, które występują czasami podczas szkoleń. Szkolenie trwać będzie do 25 listopada. W chwili obecnej psy uczone są zabawy z aportem, oznaczania aportu, oznaczania pozoranta. Jest to etap wczesnoszkoleniowy, także budowana jest więź przewodnika z psem. Obecnie w Straży Granicznej służbę pełni 240 psów. Pełnią one służbę zarówno na granicy wewnętrznej oraz na granicy zewnętrznej. To jest w portach lotniczych, w przejściach drogowych, na całej granicy wschodniej.
Tak, dobry pies. Równaj. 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 Równaj.
Psy niejednokrotnie udowodniły, że są niezbędnym elementem uzupełniającym służbę czy zabezpieczenie naszej ochrony granicy państwowej.